Cześć, jestem Konrad i nie piję już od roku. A tak już całkiem serio. Dzisiaj mija rok, odkąd po raz ostatni piłem alkohol. Żeby było zabawniej, od trzech i pół roku nie palę. Dlaczego? Skąd mi się to wzięło? Co mnie do tego podkusiło i najważniejsze, jak obie decyzje miały wpływ na moją formę, wydolność i w ogóle na moje życie. Zanim jednak przejdziemy do meritum tego dosyć oryginalnego odcinka, zapraszam do lajków i subskrypcji mojego kanału. Wbrew pozorom to serio pomaga w mobilizacji samego siebie do dalszej pracy. No dobra, poruszamy dzisiaj dwa tematy, więc podzielmy sobie ten materiał na dwie części. Fajeczki i alkohol. Papierosy. Mam nadzieję, że nie trzeba nikogo z Was przekonywać, że papierosy są szkodliwe, bo są. Zostało to udowodnione już tyle razy, że jakakolwiek dyskusja na ten temat jest absurdalna. Oczywiście te skutki są tym większe, im więcej się fajek pali. W moim przypadku była to paczka na dwa dni. Dużo? Mało? Ocencie sami. Można śmiało powiedzieć, że paliłem nałogowo. Oczywiście, że chciałem rzucić, ale wszystko kończyło się na chceniu, bo kurczę, no, lubiłem sobie zajarać fajeczkę.
Zdaję sobie sprawę z tego, że było to bardzo nieodpowiedzialne. Jechałem szybko, gdyż lubię zapierdalać.
Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto paląc nie lubił na murku przed robotą zajarać sobie, zanim zacznie się praca, wyjść na przerwę na świeże powietrze, czy nawet przy piątkowym piwerku sobie zajarać. W ogóle piwo bez papierosa, kto to widział? Księga ulicy mówi jasno, kto piwka lub wódeczki nie przepali, temu dom będą deratyzowali. I choć żona mnie przekonywała do rzucenia palenia, ludzie w robocie też zachęcali, no i rodzina oczywiście, stałem się mistrzem w rzucaniu palenia. Nikt tyle razy nie rzucał co ja. Praktycznie każda paczka to była obietnica końca nałogu, a godzinę, dwie potem już się kotłowało w głowie, jak mam nie palić, skoro tyle stresu na głowie. No to jak tego zwycięstwa nie przepalić, jak tej porażki nie przepalić, a po co zresztą rzucać w piątek na flaszkę z ziomeczkami idziemy, to nie ma sensu, bo do flaszki papierosek pasuje lepiej niż rdza do lanosa. No to skoro tak fajnie było, to co mnie w końcu zmotywowało? Żona nie dała rady, najbliższa rodzina też nie, lekarze nie, kumple nie. A co dało radę? Rower. Pewnego pięknego wrześniowego poranka jechałem sobie przez Kampinos na krosie od krosa i na jednej z górek, pagórków czy innego rodzaju delikatnej terenowej zmarszczki miałem tętno prawie dwieście i czułem niesamowite palenie w płucach. Czajcie, lata jeżdżenia na rowerze do pracy, z pracy, po pracy, a dalej pokonywały mnie jakieś delikatne wzniesienia i prawie dwieście uderzeń na minutę. To przecież w moim wieku to prawie zawał. Pamiętam, że musiałem chyba z pięć minut sobie odpocząć po wjeździe na dziesięcio czy piętnastometrowy podjazd. Byłem w szoku, jak mój organizm zareagował na jakąkolwiek, nawet najmniejszą próbę wysiłkową.
Musiałem coś z tym zrobić. No i w końcu zdecydowałem, rzucamy to. I jak możecie się domyślać, była to bardzo dobra, a wręcz świetna decyzja. Już pomijam takie banały jak więcej kasy w portfelu, mniej reakcji alergicznych czy brak smrodu papierosowego. Początkowo nie czułem różnicy, ale z każdym miesiącem od ostatniego fajka było już tylko lepiej. Moja kondycja po roku była już na zupełnie innym poziomie. Po trzech latach to już jest w ogóle kosmos. Ale szczerze Wam powiem, myślałem, że rzucenie palenia na tętno będzie miało zupełnie inny wpływ. Jak wcześniej podczas kopcenia łatwizną było doprowadzić moje tętno do liczby około dwustu, tak teraz niesamowicie rzadko przebijam sto dziewięćdziesiąt, a katuję się zdecydowanie mocniej niż kiedykolwiek. Dlaczego? Ja to sobie tłumaczę tak, że wcześniej krew musiała szybciej pompować taką samą ilość tlenu, bo płuca były wypełnione smołą. Innymi słowy, do organizmu przy powiedzmy obecnie stu osiemdziesięciu pięciu uderzeniach serca na minutę dostaje się dokładnie tyle samo tlenu, co wcześniej przy dwustu. Czy tak jest? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, czy mój chłopski rozum ma rację, czy nie. To też nie było tak, że uwolniłem się z nałogu z minuty na minutę. Nikotyna to paskudny wróg, ponieważ uzależnia na dwa sposoby. Pierwsze, jest to uzależnienie mechaniczne, czyli robienie coś z rękami. O, zostało dziesięć minut do autobusu, akurat na fajeczkę i ten wręcz rytualny nawyk, na przykład fajek przed tramwajem, przed robotą, po jedzeniu, po pracy i tak dalej, i tak dalej. I z każdym dniem ten nawyk się tylko pogłębia. Drugie, uzależnienie psychiczne. Nikotyna powoduje wyrzut dopaminy, czyli hormonu szczęścia, dlatego często palacze utożsamiają fajkę z nagrodą. Fajeczka do kawki, bo to jest mój czas na relaks, fajeczka ze szczęścia, fajeczka ze wściekłości na uspokojenie. Palacz zawsze znajdzie sobie powód, żeby zajarać. Ze szczęścia, ze smutku, z żalu, czy z czegokolwiek tam sobie jeszcze wyobrazimy. Wszystko jest dobrym powodem, żeby po prostu zakopcić. No i powiem Wam, że walka z nikotyną to chyba była najcięższa walka. Nie było łatwo, ale cel, który miałem przed oczami, czyli zwiększenie wydolności i możliwości odetchnięcia pełną piersią, było silniejsze niż cokolwiek innego. I obecnie, po trzech i pół roku bez papierosa czuję, że moje płuca są czystsze. Skóra, co zresztą widać, niestety się nie poprawiła, ale nad tym pracujemy. Poza tym smak, zapach, samopoczucie, bóle głowy, wszystko się wyregulowało, nie wspominając już o wydolności organizmu. Czy po trzech i pół roku mam dalej ochotę zapalić? Czasem tak, ale z rzucaniem palenia jest jak z obrączką. Uwiera przez pierwsze dwadzieścia lat, a potem się człowiek przyzwyczaja. Z alkoholem jest zupełnie inaczej. W przeciwieństwie do papierosów, ten narkotyk, bo tak, alkohol jest narkotykiem, Jest on społecznie akceptowany, a według badań nawet bardziej szkodliwy od wielu innych narkotyków. Zaraz ktoś może się oburzyć. Jak to alkohol szkodliwy bardziej niż narkotyki? No niestety tak. Niedoceniane są wywołane przez niego skutki społeczne, bo alkohol ma to do siebie, że on nie niszczy tylko osoby pijącej, tylko również najbliższą rodzinę. Zresztą nawet samo picie może powodować masę chorób, które pośrednio mogą doprowadzić do utraty zdrowia lub nawet życia. Jeśli uważnie zaczniecie spoglądać na otaczający nas świat, to zobaczycie, jak mocno jest on przesiąknięty alkoholem i jego promocją. Dlatego pierwszym powodem, dla którego odstawiłem wszystkie trunki, był przesyt wszędobylskiego procenta w naszej kulturze. Chociaż ustawa o wychowaniu w trzeźwości jasno mówi, kiedy, gdzie i jakie napitki można reklamować, to wydaje mi się, że nikt się nie zajmuje jej egzekucją. Na Instagramie czy innych Facebookach jest masa postów, które promują jak whisky, piwerko, a nawet wódeczka jest mniam, mając w pompce, komu się to pokazuje. Dawno temu jakaś kancelaria wpadła na kretyński pomysł, że ustawa o wychowaniu w trzeźwości mówi, że nie można promować alkoholu masowymi kanałami, ale Facebook czy Instagram nie jest masowe, więc można. Czaicie? Pal licho, że na Facebooku czy Instagramie jest dziesięć milionów aktywnych Polaków miesięcznie, czyli jakieś pięć razy więcej niż przed telewizorem. Ale w telewizji mogę pokazać tylko browar po dwudziestej drugiej, a w internecie dwadzieścia cztery na dobę mogę kręcić wszystko. Influencerzy nie tylko promują alkohol, ale sami go robią i sprzedają. W ogóle promocja alkoholu to jest niesamowicie długi temat i chyba to nie jest miejsce i nie czas na to, aby go rozwijać. Nie mi oceniać to i kiedy inni piją, póki jest to zgodne z prawem. Choć i to jest dyskusyjne, bo za leczenie alkoholizmu i chorób wywołanych przez picie płacimy my wszyscy z naszych podatków. Zyski są prywatyzowane i lecą do browarów i innych tego typu spółek, a koszty upaństwawiane. To na koniec jeszcze jedna ostatnia ciekawostka. Według PARPA zyski z akcyzy alkoholowej do budżetu państwa są na poziomie dwunastu miliardów złotych rocznie, a suma kosztów związana z alkoholizmem, czyli leczenie alkoholików, chorób alkoholowych, ale również koszt przedwczesnych zgonów wynikających pośrednio lub bezpośrednio z alkoholizmu to około trzydziestu dwóch miliardów złotych. Z tą drugą kwotą ja bym się trochę kłócił, bo jest moim zdaniem trochę przeszacowana, szczególnie ta ostatnia część taka się wydaje, ale dalej ta kwota robi ogromne wrażenie. I żebyśmy się też dobrze zrozumieli, nic mi do tego, czy ty pijesz, czy nie. Nie zamierzam z hasłami całkowitego zakazu picia iść na barykady, wylewać piwa czy innego trunku, bo jest to niezgodne z moimi przekonaniami.
Ja też za kołnierz swego czasu nie wylewałem, ale jeśli w niedzielę o dziewiątej rano jest łatwiej kupić w Warszawie wódkę niż mleko dla dziecka czy leki, to znaczy, że coś chyba nie pyknęło. No i jak to było ze mną? Czy z postanowieniem rzucenia alkoholu obudziłem się w jakimś rynsztoku oblepiony nie wiadomo czym, zmieszanym z nie wiadomo czym? No nie. Wydaje mi się, że nigdy nie nadużywałem alkoholu. Lubiłem się napić jak każdy prawdziwy Polak, ale jak teraz sobie o tym myślę, wraz z przekroczeniem trzydziestki, dobrych kilka lat temu piłem już tylko mniej. Urodziny syna znowu ograniczenie. A od kiedy nadeszła pandemia, dalej zmniejszałem spożycie alkoholu. Odpowiedzialność w moim życiu była, jest i będzie dla mnie bardzo istotna. A jak się pracuje z domu, wychowuję małe dziecko podczas lockdownu czy innej pandemii, to nie było mowy o żadnym alkoholu. Każdy, kto ma małego dzieciaczka w domu, to również wie, że maluch potrafi dostać gorączki w godzinę, a w takim wypadku trochę słabo powiedzieć żonie: sorry, sama sobie jedź do lekarza, ja jestem po trzech piwkach. Zresztą, no, picie samemu przy żonie robiącej obiad, kolację czy coś innego, podczas gdy mały synek się na was patrzy, no, nie do końca chcę taki wzór przekazać dalej. Trzeci powód. Bo alkohol i sporty wytrzymałościowe pasują do siebie jak pięść do nosa. Po pierwsze, alkohol odwadnia, bo ma właściwości moczopędne, więc piwko jako izotonik to jakaś gargantuiczna bzdura porównywalna tylko z ruchem płaskiej ziemi, reptilianami i leczeniem raka lewoskrętną witaminą C. Dobrym izotonikiem jest piwo, ale bezalkoholowe i bez soków, dzięki czemu ma mniej cukrów i pustych kalorii. Dosyp sobie jeszcze szczyptę soli i będzie mega bueno. Dwa. Niewielka ilość alkoholu ma wpływ na wypoczynek i regenerację. Alkohol właśnie między innymi poprzez działanie moczopędne powoduje wypłukiwanie z mięśni wody i innych składników, a te przez to się po prostu dłużej regenerują. Gorzej śpisz, sen jest płytszy i może doprowadzić do zaburzeń, a wypoczynek w sporcie, nawet amatorskim, jest istotny. Już nie będę mówił o porankach, które po kilku głębszych potrafią być naprawdę ciężkie. Nie da się z czymś takim jeździć na rowerze czy biegać z nadzieją na coraz lepsze wyniki. To po prostu jest bez sensu. No i ostatni powód. Kaloryczność. O swojej diecie mówiłem już kilka razy. Stare, dobre liczenie kalorii połączone z ujemnym balansem kalorycznym. Żyjemy w czasach liczenia kalorii, więc liczmy nie tylko to, co jemy, ale również to, co pijemy. Pół litra piwa ma około dwieście pięćdziesiąt kalorii. Wypicie trzech piwek w piątkowy wieczór jest w stanie przekreślić efekt całotygodniowej diety. Dodatkowo żyjemy w czasach bycia fit, diet pudełkowych, jakichś mega wykwintnych, turbozdrowych i oczyszczających jelitka i żołądek, nie kończąc na dwunastnicy, a potem przychodzi piątek czy sobota i ładujemy także w postaci płynów nie tylko puste kalorie, ale i truciznę. Jaki ma sens dieta przeczyszczająca lub inna turbozdrowa, skoro ładujemy alko co tydzień albo i nawet częściej? Dobra, Bo to też nie chodzi o to, aby się wysprzęglać z całego żalu spowodowanego między innymi reklamą tych produktów. To jeszcze, co dodatkowo mogę Wam powiedzieć, to to, co się zmieniło u mnie przez ten rok. Jeśli chodzi o pozytywne skutki odstawienia alkoholu, to zauważyłem, że po pierwsze, mogę lepiej i z większym wyprzedzeniem zaplanować swój czas. Obecnie treningi mam rozpisane jeszcze na kolejne dwa miesiące. Mniej więcej wiem, co, kiedy i ile mam do zrobienia. I wiem, że nie zawalę tego z powodu jakiejś szczeniackiej niedyspozycji. Dwa. Rodzina jest dla mnie ważna i dla mnie jest również ważne to, że może na mnie liczyć. Żona czy syn zawsze mogą na mnie polegać. Jak coś się dzieje, to wsiadam w auto i jestem. Nie ma czegoś takiego, że nie mogę syna odwieźć do przedszkola, bo wczorajszy wieczór był po prostu gruby. Jestem zawsze dostępny i właśnie to, że bliscy mogą na mnie polegać, jest po prostu dla mnie ważne. Trzy. Lepiej ułożona dieta. Tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Jak człowiek chce się wziąć za siebie, to eliminacja pustych kalorii jest krokiem numer jeden, a właśnie tutaj, no i oczywiście w tak zwanym śmieciowym jedzeniu, najłatwiej urywać. Cztery. Lepsze wysypianie się. Nie sądziłem, że to powiem, ale faktycznie po odstawieniu alkoholu liczba nieprzespanych nocy znacząco zmalała. Pięć. Mniejsze efekty stresu. Nie wiem, czy wiecie, ale alkohol nie pomaga w odstresowaniu się. Według badań trunki wpływają na ilość wydzielanego kortyzolu i wydłużają czas odczuwalnego napięcia. Czyli to jest trochę jak błędne koło. Pijesz, aby się wyluzować, blokując wydzielanie się hormonu stworzonego do walki ze stresem. Więc pijesz jeszcze więcej i jeszcze bardziej go blokujesz. I sześć. Szybsza regeneracja po ciężkich treningach. Skutkiem numeru cztery i pięć jest po prostu szybsza regeneracja po ciężkich treningach. Ale niestety zauważyłem również negatywne skutki odstawienia alkoholu, choć jak możecie się domyślać, nie są one związane z organizmem, a bardziej z tą otoczką społeczną. Po pierwsze, na jakichkolwiek imprezach wychodzę raczej pierwszy. Jak się poleje za dużo alkoholu, zaczyna się robić troszkę zbyt dziwnie i chyba tylko będąc trzeźwym zaczynasz zauważać różnice wykraczające poza przyjęte normy zachowania. Dwa. Reakcja otoczenia jest czasem maksymalnie dziwna. Jak mówię, że nie piję, to spotykam się z taką masą abstrakcyjnych reakcji, że głowa mała. Kilka przykładów. Jak to nie pijesz? Chory jesteś? Bo choroba to jest jedyny powód, aby nie pić w Polsce. Każdy zdrowy wali gaz. Rozumiem, to będę lał pół. Muszę przyznać, że ten tekst jest tak dobry, że nawet obrabiając ten film śmiechłem. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Podziwiam cię i za to musisz się ze mną napić. A kiedy zaczniesz pić? Te ostatnie jest teraz najczęstsze. Choć moim faworytem jest opcja B. Muszę też przyznać, że liczba zaproszeń na imprezy z alkoholem mocno się skurczyła. Ale i tak między Bogiem i prawdą wolę spędzić wieczór katując się na rowerze, biegając albo po prostu siedzieć z rodzinką w domu. Czy to, że od roku zrobiłem sobie bana na alko, znaczy, że już nigdy więcej w życiu się nie napiję?
Nie ma się co oszukiwać albo robić z siebie jakiegoś bohatera, raczej nie sądzę. W tym kraju nie da się nie pić, bo zawsze jest jakaś okazja do napicia. Nie będę też wylewał innym ludziom piwa, ani nie mam zamiaru krzywo patrzeć na tych, co kupują browar. Ich sprawa. Choć mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi wyczulicie się przynajmniej na punkcie promocji alkoholu, która jest naprawdę wszędzie. Szczególnie w internecie, gdzie nikt nie sprawdza, ile kto ma lat. Ewentualnie informacja o tym, że reklama dotyczy osób powyżej osiemnastego roku życia, jest ukryta gdzieś hen głęboko na samym dole. Czyli musisz całą reklamę przeczytać, żeby się o tym dowiedzieć. No i już ostatnia sprawa. Wiem, że obecnie jest modne, jak około trzydziestolatkowie na Instagramie, czy TikToku, czy innym Facebooku wrzucają to, jak bardzo nasze pokolenie jest zestresowane, ale wiedząc, że nie jesteśmy w stanie usunąć wszystkich stresogennych czynników z naszego życia, bo niestety taka jest prawda, a ilość spożywanego alkoholu rośnie, to dlaczego nie połączyć ze sobą tych dwóch rzeczy? Dużo stresu równa się też dużo alko? A może odwrotnie, dużo alko i dlatego jest dużo stresu? Może warto zastanowić się nad tym, aby usunąć te czynniki, przez które odczuwamy stres bardziej i dłużej? Ja Wam nie daję odpowiedzi, ja tylko zadaję pytania. A jakie są Wasze doświadczenia z alkoholem i papierosami? Czekam na Waszą opinię. Do zobaczenia na ścieżce. Cześć!